Witam na kolejnej wyprawie. Piękna pogoda, jesienne popołudnie. Niedużo czasu, ale chwilę się tu pokręcę i zobaczymy, co będzie wychodzić. I widzimy się przy pierwszym dołku. Będzie pierwszy sygnał. O, i mamy monetę od razu. Pokaż się. Ciężko stwierdzić, co to za moneta. Spróbuję ją delikatnie przeczyścić. Wygląda na jakąś starą monetę. Myślałem, że to grosik. I za chwilę wam pokażę. Nie mogłem za daleko odejść, nie dawała mi spokoju ta moneta. No i widzimy, że jest to boratynka Jana Kazimierza. Pięknie. Jak na pierwszy strzał jest nieźle moja pierwsza boratyna. I widzimy się przy kolejnym dołku. No i chciałem się stąd przenosić, ale po tej boratynce jeszcze trochę tu się pokręcę. I widzimy się przy kolejnym dołku.
Kapsel. Polmos. Do następnego. Mamy kolejny sygnał. Śmierdzi kapslem. Ale sprawdzę. Tak jest, kolejny polmos. Nawet taki sam. Lecimy dalej. Kolejne coś od czegoś, jakaś szpilka. Zwężana tutaj. Nie wiem co to, ale mosiężne prawdopodobnie. Do następnego. Dobra, za chwilę tu rozbijam gdzieś obóz. Chwilę się pokręcę. I zobaczymy, co będzie tu wychodzić. Jak coś ciekawego, to widzimy się przy dołku. Mam nadzieję, że to tylko jakaś zabawa była. Trochę creepy. Łódeczka. P208, 36 rok. Do następnego. Kolejny dołek. Stałe ID 27. Co my tu będziemy mieli? Jakąś blaszkę. Nie, guzik. Tak jest. Niekompletny guzik. Wzór 919. No szkoda, że nie ma drugiej części, jest tylko zewnętrzna. Ale mam coś, żeby go poskładać. Do następnego.
Bardzo mały guzik. Tak mały, że nic na nim nie widać. Pewnie kalesoniak. Do następnego. Kapsel. Gdzieś wypadło. Nic tu nie widzę. Gdzie to skąd to tu? Nie wiem co to. Guzik. O, odważnik. Ale malutki. Spróbuję coś odczytać i zaraz wracam. No i myślę, że znów mam fancik dnia. Bardzo ładny odważnik. Nie wiem, czy widzicie to. Jest coś na nim napisane. Nie wiem, czy teraz dam radę odczytać. Driesen. Sprawdzę to w domu i coś więcej powiem na podsumowaniu. Do następnego. Kolejny nasz polski guzik. Tym razem Polska Ludowa bez korony. Do następnego. No i krótka przerwa i za chwilę będę się zbierał. Zbliża się zachód. Poprzednio widzieliśmy tą linę na drzewie. A spójrzcie teraz na to. Co za creepy las. Bezpiecznik. Trochę głęboko był. Do następnego.
Łuska. Mamy guzik. Co to będzie? Wojsko Ludowe? Raczej tak już jest ciemno, nie widzę. Tak jest, bez korony. Do następnego. Kolejny dołek. Kawałek złomu. I kolejna łuska. 1895. Pięknie. Do następnego. Dobra. Nie będziemy się bawić, jest już ciemno. Gdzie to dziadostwo? Kolejny kawałek folii. Do następnego. Bardzo słaby sygnał, ale zobaczymy, co to. Kolejna. Do następnego. A to tylko 50 groszy, 49. Do zobaczenia na podsumowaniu. Przechodzimy do szybkiego podsumowania. Tym razem złomu wielkich gabarytów nie było. Małe odłamki, dużo kapsli, co gorsza folie. Następnie trochę łusek od Mausera. Kilka naszych polskich, reszta niemieckie. Jedna 1895 rok, także jeszcze XIX wiek. Dużo drobnicy, pełno tych małych łusek. Trochę się tego naszukałem. Co tu dalej mamy? Jeden radziecki kapsel. Nasze guziki Ludowe Wojsko Polskie, 4 sztuki. Jeden kalesoniak, jeden prawdopodobnie od koszuli. Nasz guzik polski, niestety znaleziony niekompletny, ale mam coś, żeby go poskładać. Także będzie jak nowy. I przechodzimy do krągłości. Dużo tego nie ma.
5 groszy, 50 PRL. No i ten piękny pierwszy strzał. Moja pierwsza boratyna i to w lesie, także cieszy podwójnie. No i tu mamy ten fancik dnia. Bardzo ładny odważnik. Prawdopodobnie monetarny. Z mennicy w Driesen. Dzisiejsze Drezdenko. A z drugiej strony mamy orła. Księstwo Pruskie. I na tym zakończymy podsumowanie. Dzięki za oglądanie i widzimy się niedługo.